Witam, z tej strony Maxim 1980. Dziś jest cyklu 15-minutówek. Pokażę Wam grę tutaj na podstawie demka, bo ona jeszcze nie wylazła. Medieval Moves, Deadmund`s Quest, tak jak widzicie na ekranie. Co ważne, jest to gra zrobiona przez gości, którzy robili Sport Champions. Dlatego znajdziecie tutaj dość dużo połączeń do tamtej gry. Co ważne, że ta firma nie zapomina o graczach leworęcznych. Ja jestem leworęczny, dlatego tutaj mam możliwość ustawienia sobie, czy chcę grać lewą ręką. Ja jeszcze zobaczę tutaj, co my tu mamy w opcjach. Dobra, olać. Wybieramy tutaj lewą rękę. Ile mamy kontrolerów? Jak widzicie, znana nam poza z kalibracji już. Kalibrujemy cały system. Ok. Jak widzicie, powinno to już być.
All right, Edmund. We're going to go over everything from the very basics, but I don't want to see you slacking.
Widzicie, sterujemy takim gościem. Teraz będziemy mieli krótki tutek. Ja wiem, że niektórzy narzekają, że tutki, ale chcę Wam pokazać właśnie możliwości tego tytułu.
Think of this as a test. Show me that you're ready for the next step.
Jak widzicie, jest nasza postać. Mam tutaj mieszane uczucia, bo tak naprawdę cieszę się, że jest to coś nowego, że jest to w końcu gra na Move'a, przełamująca wszelkie jakieś tam gry dla 14-latek o tańczeniu.
Swordsmanship, your favorite. Are you ready for a warrior's weapon?
W końcu jest coś innego, bo dość dużo teraz tych tytułów wychodziło, takich naprawdę casualowych.
Let's find out.
Tutaj mamy takie połączenie, z jednej strony jest to gra prosta, z drugiej strony trudna. Jak widzicie, mamy tutaj w tej chwili mele, będę tutaj trzaskał tego manekina, tego stracha na wróble. Dobra, będę go tu mocniej. Tutaj bez żadnych przycisków, tak jak machamy move'em. Jak widzicie, lewy dolny róg, ten gościu nam się tak wygina. Tak samo my tutaj się wyginamy.
That's it, lad!
Ok.
My word, what did that dummy ever do to you?
Dlaczego mam mieszane uczucia? Bo z jednej strony jest bardzo fajnie rozbudowane to sterowanie. Teraz jakbyśmy mieli dwa move'y, to byśmy jednym się zasłaniali jako tarczą.
Now, a shield might not look impressive, but it will certainly save you some bruises, as I think you might recall.
W tej chwili musimy używać przycisku Move do właśnie tarczy. Czyli jest to zastosowanie bardzo podobne z gladiatorów, jeżeli chodzi o Sport Champions. Jak widzicie. I mamy tutek, żeby się zasłaniać tą tarczą. Później Wam pokażę, dlaczego mam mieszane uczucia, ale podoba mi się, że to wszystko idzie w dobrą stronę.
Move the shield when a strike's going to hit.
Jakby był z tym sterowaniem, powiem szczerze, coś bardziej dla hardkorowych graczy, jeszcze bardziej hardkorowych graczy, to było lepiej. Ok, ja się tu będę zasłaniał i konter. No nie wiem, czemu nie dostał. Ok, teraz dostał.
Dobra, drugi raz dostał. Teraz zasłaniamy się z tej strony, lejemy go po raz trzeci. I po raz czwarty.
Job. Nicely done.
Dobra, mamy ten tutek tutaj zaliczony. To jest jedna z rzeczy tutaj tak naprawdę. Tarcza i miecz z podstawowych tutaj w tej grze. Mamy o wiele bardziej rozbudowane to sterowanie, ale zaraz zobaczycie. Teraz zasłaniamy się tutaj przed lecącymi w naszą stronę owocami.
Good, good.
Mnie się ta gra całkiem podoba.
I always said you had quick reflexes.
Ok, przeszliśmy następny tutek, tak na szybko. Teraz mamy tutaj gwiazdki,
When you're in a tight spot, these falling stars could save your life.
które są mid-range atakiem.
Go!
Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Następna rzecz. Trzymamy przycisk T, czyli ten cyngiel, i rzucamy. Tutaj jest to, można powiedzieć, nawiązanie do Sport Champions, do Golf Disca.
You can do better than that. Let's get the speed.
Jak ktoś grał, to wie, o co chodzi. Bardzo podobnie tutaj to się steruje, także chłopaki wykorzystali doświadczenie ze Sport Champions.
Job. Nicely done.
Dokładnie. Zresztą zobaczycie, będzie dość dużo nawiązań. Teraz mamy akurat łucznictwo, które będziemy wykorzystywać też w singlu normalnie w grze.
Well, go on, lad. Hit those targets. I don't have all day.
I identycznie się je obsługuje tak jak na Sport Champions, czyli sięgamy tutaj za plecy, celujemy w jakiś tam cel i puszczamy przycisk T.
Go again, Edmund.
Jest to identycznie zrobione do Sport Champions, ale bardzo mi się podoba, że właśnie te ich przetarte szlaki zostały skopiowane jakby do innej gry, bo tam to sterowanie było bardzo fajne i bardzo precyzyjne. Tutaj jest to samo. Strzelamy w lampę. I teraz mamy następny strzał. Na Move'ie mamy tutaj aim.
Bad.
Ok.
Not bad at all.
Mamy następną tutaj, następny samouczek przeszliśmy. Teraz mamy kuszę, za pomocą której możemy się przemieszczać.
I'll stay here. Use the grappling hook to make your way across.
Chwileczkę nam to gościu tutaj tłumaczy. Ja tak jak mówię, z jednej strony sorry za tutorial, ale z drugiej strony chcę Wam pokazać możliwości tutaj tego. Trzymamy od dołu przycisk T i celujemy w daną przeszkodę, gdzie za pomocą kotwiczki na linie możemy się tutaj przenosić z tej kuszy. Gdzie tutaj ten cel był? U góry, dobra. Podciągać się na inne plansze, na wyższe kondygnacje.
It's all in the aim, lad. Take your time and get it right.
Lecimy dalej.
Well, I think he's got it.
Ok. Mamy następny samouczek za nami. Jak widzicie, jeszcze raz reklama tego demka, że nadchodzi. I wczytuje nam się stricte prawdziwa gra, single. Czyli będziemy tutaj wykorzystywać nasze umiejętności nabyte w samouczku podczas normalnej gry. I tu, bo zobaczycie, że z jednej strony sterowanie jest bardzo fajne, tak jak widzicie, szczegółowe i precyzyjne, ale z drugiej strony mamy tutaj grę, nie wiem jakby to nazwać, to trochę przypomina celowniczek, taką strzelankę celowniczkową, czyli nasza postać przemierza sama tutaj ten teren, a my tutaj ciachamy i używamy tych wszystkich mocy.
Isn't this a pickle? The only way forward is upward. You'll have to climb this tower and then cross the bridge to the next one.
Czyli nie mamy pełnej kontroli nad postacią, a szkoda, bo z miłą chęcią by się tu pograło i użyło navigation sticka do poruszania, żeby to był całkiem taki otwarty teren.
That tower, you'll find an entrance to the mines.
Bo sterowanie chłopaków właśnie Sport Champions naprawdę jest fajne. Widzicie, mamy pierwszego wroga i możemy wybrać, możemy go ciachnąć. Innych na przykład możemy potraktować gwiazdką, bądź też jeżeli zdążymy z łuku. Także tutaj do naszej inwencji zależy. Następną rzeczą fajną tutaj mamy butelki z energią, czyli butelki z mlekiem. Trzymając przycisk Move, udając taki sam ruch jakbyśmy pili, nasza postać pije, odnawiając sobie energię. Tak jak widzicie, jest to dość fajnie zrobione. No ja teraz nic nie robię, a postać biegnie do przodu, czyli taki celowniczek na szynach. I lecimy dalej. Dlatego mówię, mam mieszane uczucia, ale tak naprawdę jest to pierwszy tytuł na Move'a od dość długiego czasu, który zachęca do gry, mnie przynajmniej. Nie wiem, może zrobię tutaj taki filmik z dwóch innych demek, jeżeli chodzi traktujących o tańczenie, to tam naprawdę jest taka kicha, że nie wiem, pasjonować się tylko by mogły 13-letnie dziewczyny czytające tam jakiś Bravo Girl. Jeżeli chodzi o tamte tytuły. Tutaj już jest lepiej, bo naprawdę coś musimy robić. Tam jest naprawdę, tamte tytuły są casualowe, także ja jestem z jednej strony naprawdę bardzo zadowolony, że coś takiego wychodzi, tylko czekam na takie sterowanie w połączeniu z ruchem. Tutaj widzicie, ciągnę do siebie szafkę, rozwaliłem, zaczepiłem tutaj tą naszą kuszą z tą kotwiczką, zaczepiłem ją o szafkę i rozwaliłem ją, ciągnąc ją do siebie. Tutaj goście z TNT nas chcą wysadzić. No niestety, nie udało mi się zebrać tam jakiejś gwiazdki. Ale zaraz zobaczycie, że mamy mocniejszych przeciwników. Ja tutaj gwiazdką sobie radzę. Teraz tego z łuku postaramy się rozpieprzyć. Nie trafiłem. Ok. Mamy po nim. Szybko jeszcze, jak nam się uda. Jest, mamy butelkę z mlekiem, czyli mamy energię. Tutaj mamy następnego wroga za tarczą, gdzie musimy tutaj zdecydować, czy wolimy zasłaniać się tarczą, Bądź też strzelać. Ja niczym ninja shurikenami nawalam. Widzicie, oprawa jest taka trochę dziecięca, ale tutaj to nie przeszkadza naprawdę. Zbyt dużo ludzi nie ma takiego naprawdę dużego skilla w Move'a, bo nie ma takich naprawdę porządnych gier do Move'a, więc to, że to jest na razie w formie takiej dość prostej, nie przeszkadza kompletnie, bo myślę, że z czasem po prostu będą wychodzić tytuły coraz lepsze, ludzie się będą przyzwyczajać do tego Move'a. Mam taką nadzieję, bo nie wiem, czy tak będzie. Ok, tu będziemy mieli troszkę lepszych, wypasionych bardziej troszkę przeciwników, gdzie już się będą tutaj w walce mele zasłaniać tarczą. Ja tutaj tego ciachnę zaraz. Ok. I widzicie, mamy takiego gościa już z tarczą. Tu sparujemy atak i walimy go, bo on się odsłania. Także jest to troszkę chociaż skillowe, co mi się podoba. Odsłonił się, ok, mamy po jednym gościu. I walimy gwiazdkami w nich. Ja się tutaj nie zasłaniam, bo mam dużo butelek z mlekiem. Zbieram tutaj te wszystkie przeszkadzajki. Znaczy przeszkadzajki, wszystkie dodatki. Źle się trochę zasłoniłem. On tutaj na różnym poziomie atakuje. Także tą tarczą też musimy się zasłaniać, czy wyżej, czy niżej. Musimy obserwować jego miecz. Ok. Od góry. Znowu się źle zasłoniłem. Ale mamy 5 butelek z mlekiem, także za momencik będziemy pili. Tylko się pozbędziemy tutaj tego ziomka. Ok. Pijemy. Odnowiliśmy sobie energię. Teraz trzeba się zasłaniać tutaj przed tymi atakami. A tu jeszcze leci do nas gościu z materiałami wybuchowymi, więc jest trochę trudniej. Tutaj nam rzucają jakimiś... A, i ja zostałem na gwiazdce. Gwiazdką chyba nie dam rady tak celnie trafić. No, wychyla się łysy. Dobra. Mamy następnych wrogów. Po nich. O, ktoś z jakimiś pociskami. Trzeba się zasłaniać.
O, silniejszy motherfucker. Dwa strzały musiał dostać. 2,5 minuty do końca gameplayu. Także jeszcze może coś tutaj pokażę. Zgwiazdkujmy tutaj tych łysoni. O, coś się dzieje. Jakiś większy bosior. Tego momentu doszedłem pierwszy raz, bo tak naprawdę włączyłem, spodobało mi się to i mówię, muszę nakręcić filmik wam, żebyście zobaczyli, że ten tytuł jest warty uwagi tak naprawdę. Tutaj możemy na kółku iść dalej, z tym, że pamiętajcie, że tutaj te wszelkie skrzynki możemy rozwalać. Bardzo fajny pomysł naprawdę z tym sterowaniem, bo ono jest bardzo precyzyjne. Tamten gość tu się chowa nam za ścianą, ale chyba mu to nic nie pomoże. O, mamy jakąś kłódkę z kluczem. Teraz kręcimy. Ok. Pierwszy zamek otwarty. Kręcimy nadgarstkiem, aż nam się to ułoży. Te dwie same kreski obok siebie. Ok. Taki lockpicking, <laughs> jeżeli chodzi o RPG. Ja tutaj nie idę dalej, bo w tych skrzynkach często i gęsto mamy poukrywane różne rzeczy. Dobra, teraz lecimy dalej. Butelki z mlekiem, czyli papuśko, pieniążki. Na wszystko niestety mamy określony czas, także musimy się śpieszyć w miarę z tym celowaniem. I mamy wajchę, wykorzystującą też takie ruchy jak naprawdę. Dobra, ja tam widzę, że powoli jest około tam 30 sekund do końca gameplaya. Także ja zachęcam do tego tytułu, do zagrania w te demko przynajmniej, żebyście zobaczyli sami, jak to wygląda. Mnie się podoba. Jak możecie, to komentujcie, oceniajcie ten filmik. Kto nie subskrybował mojego kanału, niech subskrybuje. Zawsze w ten sposób dajecie mi znać, że to, co robię, wam się podoba i przydaje do czegokolwiek. Także trzymajcie się na razie. Hej, do następnego filmiku i oglądajcie te ostatnie 10 sekund gameplaya.